Witam wszystkich serdecznie, pozdrawiam, tutaj Tomcio. Dzisiaj nagram krótki filmik i pokażę Wam, jak drzewa zmieniły kolor jesienią. Także podzielę się z Wami tym widokiem i tą frajdą. Proszę bardzo. Tylko wiecie co? Tak, najpierw wziąłem tam troszkę tych drzewek, kilka, żeby Wam pokazać tutaj na stoliku. I potem przejdziemy i pokażę Wam resztę, te, które tak najbardziej się wybarwiły. Proszę, spójrzcie. Pierwszy chciałem Wam pokazać, który się najpiękniej wybarwił, to jest ten klon. Klon palmowy, ten bonsai, co jest u mnie. Spójrzcie, wow. Także kolorki ma naprawdę, liści. Także super, prawda? Bo wiosną niektóre drzewa kwitną i mają piękne kolory, to teraz mają liście po prostu zmieniają kolor. Ten klon palmowy pięknie wygląda. Tutaj się mu wytnie to w stanie bezlistnym, żeby ten pień ładnie odsłonić, ale ogólnie taki ma kolor, tak się zmienił jesienią. Po prostu wiecie, bo <clears throat> u mnie są już przymrozki, już były przymrozki i niedługo już oblecą liście drzewkom. Także chciałem się podzielić tą frajdą i uchwycić jeszcze na koniec, jak wyglądają, jakie mają piękne kolory. Także ten klon tak. I zaraz pokażę Wam kolejne drzewko. Wow. Kolejne drzewko, spójrzcie, przyniosłem tutaj kilka. Te, które najbardziej tak się najbardziej wybarwiły. Proszę, to jest kolejne drzewko, które Wam chciałem pokazać, które się pięknie wybarwiło, liści. Wow, prawda? Spójrzcie. To jest wiśnia japońska. Pięknie się wybarwiła, naprawdę. Wow. Okej. Położę ją tutaj na... Także ten klon, tą wiśnię chciałem Wam pokazać. O. Super. I tak. I kolejne drzewko, które też pięknie się wybarwiło, które też chciałem Wam pokazać tutaj na stoliku, bo tutaj będzie dobry widok na jasnym tle tego koloru. No to jest tak, na przykład o, jedna z czeremch po prostu, wiecie? Jedna z czeremch, bo mam tych czeremch kilka, prawda, jest u mnie i każda się troszeczkę inaczej wybarwia, bo w różnych stanowiskach stoją i różnie słońce po prostu na nich padało. I niektóre jeszcze się nie wybarwiły tak bardzo, ale na przykład to jest jedna z nich, która stała tam na tym słonecznym stanowisku. Wow, spójrzcie, prawda? Super, ale ma kolorków, czeremcha.
Także czeremcha też pięknie się wybarwiła. Liście. Tak wygląda jesienią. Kolejne drzewko, które też chcę wam pokazać, które się pięknie wybarwiło. Może założę kamerkę na stojak. Momencik. Ok, kamerkę założyłem na stojak. I tak. Kolejne drzewko to proszę, spójrzcie. Jeszcze też ostatni dzwonek tak naprawdę, bo już niedługo mu oblecą liścia. Tym drzewkom też. Także proszę, to jest ten klon polny. Jeden z klonów polnych, bo są u mnie dwa. Pięknie się wybarwił. Tak się klony polne też wybarwiają ładnie. Spójrzcie, proszę. Dobry, tam macie widok? O. Wezmę. No, tak na pomarańczowo, no, na różne kolory. Wow. Chciałem wam to pokazać. Tak się klony polne wybarwiają jesienią. Także super. Naprawdę pięknie to wygląda. Jesień w całej okazałości. I ten drugi klon polny, to jak przejdziemy tam zaraz, kawałek jeszcze przejdę się tam, to pokażę wam. To on też tak na pomarańczowo. Tak na pomarańczowo, czerwono, zielono, no różne, ale głównie tak pomarańczowo bardziej. Żółto-pomarańczowo. I tak. I jeszcze jedno drzewko, które też chcę wam pokazać, które się pięknie wybarwiło. No i to momencik. Postawię tego klona troszkę dalej. I tylko, że wiecie co, to nie jest, to jest na razie materiał na bonsai, proszę spójrzcie. O. To jest materiał, ale chciałem wam pokazać po prostu, jak się pięknie wybarwiło. To jest, zobaczcie jaki kolor. Wow, naprawdę. Piękny kolor liści. To jest materiał na bonsai, to tam jeden z materiałów to będziemy tworzyć tam może kiedyś na kanale, to mam też ją od kilku lat, może od 3 czy od 4, już nie pamiętam dokładnie, kiedyś takiego małego krzaczka kupiłem sobie w szkółce. To jest kalina koralowa, krzew, Rosea odmiana, czyli rosea to ona ma takie piękne, wielkie, białe kwiaty. No i zielone liście normalnie, ale tak jesienią wygląda. Kolor ma przepiękny listków. Także no, to ten materiał też wam chciałem pokazać. No to na razie tyle z tych takich drzewek tutaj, co wam chciałem pokazać. Proszę, spójrzcie, wow. Jesienią pięknie wyglądają. Jeszcze tutaj o, azalie indyjskie, zobaczcie, jak zmieniają kolory listków. Też pięknie wyglądają, prawda? Tak u mnie azalie indyjskie wyglądają jesienią. O.
Kolorki też mają przepiękne. To dobrze. No i dobra, to wiecie co, to zaniosę te drzewka. No i przejdziemy się tam rundkę, to wam jeszcze pokażę kilka innych drzewek, jak zmieniło kolory jesienne po prostu. Momencik, już zaniosę je. To dobrze, okej, zaniosłem te drzewka i możemy teraz się przejść, to jeszcze wam pokażę, jak się niektóre inne liściaste drzewka zmieniają na jesień u mnie. Po prostu podzielę się tą frajdą, bo piękne są te widoki. I kiedyś wspominałem na początku sezonu, że nagram taki krótki filmik i pokażę wam jesienią, jak wyglądają. A przypomniało mi się. I jeszcze w ostatniej chwili mi się przypomniało i zdążę, bo te przymrozki i jeszcze mają jakieś, zapowiadają, to może będą niedługo coś u mnie w Ostrowcu, prawda? To już po następnych przymrozkach już raczej listki w większości popadają. Także jeszcze uchwycimy. I tak, wiecie, i zobaczcie, proszę, spójrzcie. Metasekwoje jeszcze nie zmieniły kolorów tak bardzo, dopiero zaczynają zmieniać u mnie. Także metasekwoje to może nagram jakiegoś shorta później albo jakąś aktualizację krótką i jeszcze wam pokażę, jak zmienią kolor całkowicie później. Bo na razie to dopiero zaczynają tutaj w środku troszkę. Także okej, no to dobrze. Tutaj to mam tą sadzoneczkę winobluszcza, już oblatują mu też, ale piękny też zmienia kolor winobluszcz. Tam mam następny, to wam pokażę. I proszę, spójrzcie. Klony pospolite pięknie kontrastują. Kolory mają żółte. Wow, klony pospolite naprawdę pięknie. I tak, i tutaj jest kolejny ten klon pospolity. Spójrzcie proszę, wow, pięknie wygląda, naprawdę, tak wygląda. Jesienią ma takie kolory. O. To naprawdę wygląda super. I te pręciki też pozmieniały kolor. Spójrzcie proszę, na czerwone takie ładne. Także klony pospolite wyglądają pięknie też jesienią u mnie. No a jesionolistne, no to są takie żółte. O, tam jest, zaraz do niego dojdziemy. Bardziej żółte. Ale tutaj proszę spójrzcie. To tak, klon pospolity pięknie zmienia kolor. Granaty to się robią takie też żółte, takie intensywnie żółte. To jak zmienią całkowicie, może zrobię też shorta albo zdjęcie, to wam pokażę, bo jeszcze na razie, jak widać jeszcze. No i tutaj jest też pięknie, pięknie się przebarwia, spójrzcie, proszę. To drzewko. Kolorki ma naprawdę też piękne listków. To jest drzewko, które przyleciało samo do mnie i się rozsiało. To jest prawdopodobnie topola osika. Piękne ma kolory. Tam są też topole jeszcze, to po prostu zaraz tam dojdziemy, to wam pokażę. No i które jeszcze się tak pięknie przebarwiają. Tutaj wiązy to się robią żółte, jak widzicie.
No, to wam pokazywałem przed chwilą. Japońska wiśnia. Pięknie wygląda. Ogniki zimno-zielone. A, i tak, proszę spójrzcie. Tak się przebarwia ten pięciornik już. Zaczyna mi się przebarwiać listki na różne kolorki, czerwonawe takie. I zaczynają mu oblatywać, ale pomimo tego, że już mu zaczynają oblatywać liście, to nadal jeszcze kwitnie. <laughs> Nieźle. Pięciorniki są super. Ale też się przebarwiają na czerwone ma listki, różne takie o. Tutaj widać. Także pięciornik też. Ogniki są zimozielone, ale mają te kolorowe kuleczki. Tutaj ma czerwone, a tutaj ma te takie żółtawe. Klon polny. Wow. Tak się wybarwia, to wam też pokazywałem tam na stole. O, granaty. Proszę, zaczynają się robić całe żółte. Takie naprawdę intensywną barwę mają żółtą przed opadnięciem liści. I jak widzicie, gdzieniegdzie, tak jak tutaj i tam na klonach polnych, tam, przepraszam, palmowych, jak tam dojdziemy zaraz, to są takie, widzicie, to są odmrożenia po przymrozkach, które były. Także, a mają być jakieś, zapowiadają, nie wiadomo, ale może jak będą jakieś, no to już po kolejnych przymrozkach, no to liście zlatują. Dlatego uchwycimy jeszcze. Chciałem uchwycić, podzielić się. To klon też pięknie wygląda. I tak, ten ognik też już zaczyna zmieniać kolory. Tutaj ma takie różne kolorowe. Zaczynają się liście robić. Czerwone, bordowe, pomarańczowe. I też oblatują mu, ale jeszcze nadal też kwitnie. Także dość długo kwitną pięciorniki. No i tak, jedna z czeremch, ta co wam pokazywałem na stole, też ma kilka kolorów różnych. A tutaj jest kolejna. Ta troszeczkę jeszcze się inaczej wybarwia. Bardziej na pomarańczowo, żółto. Także super. I ta czeremcha też jeszcze inaczej. Tutaj ma zielone takie, a tutaj ma takie bordowe. Zależy jak słońce po prostu chyba padało, no. Bardziej słońce. I tak, klony pospolite, pięknie. Już niedługo oblecą im, bo się brązowe robią, ale żółte, przepięknie się wybarwiają klony pospolite. Tam jest ten wiąz, taka sadzonka wiąza. On się na żółto pięknie też przebarwia. Tutaj to granat, też się na żółto. Tutaj jeszcze się nie przebarwia. Dopiero zaczyna gdzieś tam tutaj ten klon grabolistny. Ale on się robi też taki rdzawy później. To może wam uaktualnienie zrobię. Bo niektóre drzewka jeszcze różnie, w różnym stadium są przebarwiania. Magnolia, no to takie robią. Nie robią się żadne piękne kolory. I ten klon Ukigumo, tutaj listki mu zaczynają się robić takie o, już po mrozach i po tym odpadają mu, nie za piękne, prawda? Zobaczcie. Ale za to te pręciki listków pięknie się przebarwiają na czerwony kolor.
Naprawdę to super to wygląda, te pręciki. Tak jak u tych pospolitych klonów. No to dobrze, tutaj to się, no to niektóre drzewka nie wybarwiają się tak spektakularnie, ale tak jak lipa, o. I tutaj jest jeszcze ta czeremcha, jeszcze jedna. Zobaczcie, ona się dopiero zaczyna leciutko żółcieć jej, bo stała bardziej w cieniu po prostu. Także ją też wam pokażę, jak się przebarwi później, bo ona później się będzie przebarwiać, bo mniej słońca miała, inne stanowisko miała. I tutaj dochodzimy, tutaj, o, spójrzcie proszę, jak te klony palmowe też się tak przebarwiają. Sangokaku, o, tu są liście właśnie po przymrozkach, co były u mnie. To te są już, no to Sangokaku, co ma taką żywą zieleń, to też ma tutaj czerwienieją mu troszkę. No to Sangokaku. Tutaj ten butterfly, co żeśmy go tak, o, on też ma takie jeszcze różne kolorki. Zaczyna się tutaj troszeczkę ciemnieć mu. Atropurpureum to mu zielenieją. Zielenieją mu listki na koniec. I tutaj ten Katsura. Ten Katsura to pięknie. Wow, zobaczcie, ile ma kolorów. On i tak ma w sezonie pełno kolorów, prawda? Różnych takich, naprawdę ma dużo kolorów, ale teraz też jeszcze zmienia dodatkowo. Tutaj ma, o, przejdziemy z tej strony. Spójrzcie z tej strony, gdzie bardziej słońce na niego padało. Tutaj bardziej słońce na niego padało i ma tutaj bardziej czerwone takie te listki. Podobne do Atropurpureum ten Katsura. Ale z każdej strony drzewko ma różne kolory, jak się obrócimy je. Tutaj ma bardziej żółte, tam ma zielone, tam ma czerwone. Ten Katsura też pięknie się wybarwia. No, mówię, też ostatni dzwonek, bo już niedługo kolejne przymrozki i oblecą. Znaczy Katsura pięknie. Dużo kolorów ma różnych jesienią. I tutaj mu pięknie spotężniało podstawa. Wow, takiej nie było. Jak go wykopywałem, była o wiele mniejsza. Przez jeden sezon mu ładnie spotężniało w tej drewnianej po prostu skrzyni. No to dobrze. I tutaj to tako. Głóg dopiero zaczyna się przebarwiać. Proszę spójrzcie. Materiał też na bonsai, ale chciałem uchwycić kolorki. Jak głogi się listki przebarwiają. Pięknie. Też głóg może pięknie wyglądać. Jak już się ładnie rozbuduje korona i zmieni na taki kolor. Kolorki są naprawdę żywe. Także głóg też zaczyna materiał. Tutaj to żółkną liście na niektórych drzewkach, na przykład na tej grochodrzewie. Na klony jesionolistne mają żółte, bardzo intensywny kolor żółty taki. Super to też wygląda. Też pięknie to kontrastuje z tymi czerwonymi drzewkami. O proszę, ten też jesionolistny. Piękny ma, z daleka ten żółty kolor widać. Też jeszcze troszkę mu zostało żółtych. I ten jesionolistny też. A tutaj to jest ten binobluszcz, co wam mówiłem. Proszę spójrzcie, jaki ma piękny kolor żywy.
Winobluszcz pięcioklapowy, o, ledwo dotknąłem już, że ostatni dzwonek, żeby uchwycić. Brzoza, ten materiał taki, pamiętacie? Też mu tutaj pięknie się ładnie rozbudowały korzenie przez ten sezon. Podstawa pnia trochę i mu zaczyna tutaj bieleć leciutko. Tego nie było na początku sezonu, jak wam pokazywałem to drzewko w stanie bezlistnym, po wykopaniu zimowym w zeszłym sezonie. Ale kolorki też ma piękne, żółte. Także super, naprawdę pięknie wyglądają brzozy też. I tutaj spójrzcie proszę, doszliśmy do kolejnych drzewek, które piękny mają kolor listków. Wow, prawda? Tak wyglądają topole osiki. Takie mają kolory na liściach. Naprawdę super, ale żywe kolory. O, tutaj topola osika. Naprawdę wow. Topola osika ma piękne kolory. To jest drzewko, które... To są trzy drzewka. Ten taki projekt u mnie, spójrzcie proszę. O. To są drzewka, pięknie się osiki przebarwiają. To są drzewka, które przyleciały do mnie same też. I wziąłem je, skompletowałem w trzy. I tam jest jeszcze jedna, co też przyleciała, to może się ją skompletuje w przyszłości. No, taka trójka, taki projekt. Ale pięknie się osiki przebarwiają. To dobra, to ta. No i tutaj dochodzimy, tutaj się drzewka jeszcze nie przebarwiają. Tak, no ten klon, drugi polny, też pomarańczowy ma kolorki. Super. Klony polne, i wiecie, jak tamtemu klonowi polnemu i temu, jak się dopiero rozbudują te korony, takie duże będą, bo to jest dopiero tak naprawdę trzeci sezon, czy drugi budowania korony od kołka. Na tamtym klonie i na tym, to na tamtym trzy sezony, a na tym dwa. No to dopiero początki, także jak będzie taka duża korona, tam za jakiś tam, nie wiem, za jakiś tam może okres rozwoju tego drzewa, to będzie to pięknie, cała pomarańczowa, to naprawdę to super, pięknie się klon polny. I zobaczcie, no tutaj jeszcze się nie przebarwiają graby i ten, ale miłożąb. Miłożąb jeszcze jest zielony, u mnie dopiero leciutkie ma zalążki żółte, a miłożąb też się pięknie przebarwia, także zrobię wam aktualizację za jakiś czas, jak się miłożąb przebarwi. No i tutaj to nie przebarwiają się na razie. O, tutaj na żółto. Kolejny grochodrzew. To dobrze. I tutaj jest też materiał, to też się lekko przebarwia. Berberys. No i ma kulki czerwone. No to dobrze. No i tu dochodzimy, to do tyle. To się chciałem podzielić, jak się drzewka przebarwiają, pięknie jesień wygląda. Ostatni po prostu chwila, żeby uchwycić, zanim listki opadną. Kalina koralowa pięknie. Naprawdę. No i znowu dochodzimy tutaj do tego klona pospolitego.
I no i spójrzcie proszę, jesień. I jeszcze wiecie, jak jesteśmy, to tutaj jedno się drzewko tak też pięknie przebarwiło, to chcę wam tutaj uchwycić, trochę tutaj jest cienia, ale proszę spójrzcie. To drzewko, co dostałem sadzonki tutaj i sobie kilka sadzonek to wsadziłem do gleby, żeby mi rosły przez parę tam sezonów, żeby mi potężniały. I to jest, pięknie się przebarwiło to drzewo. Zobaczcie, jakie ma liście, jakie ma kolory. To chciałem uchwycić, pokazać wam. Wow, naprawdę. Kolorki są piękne. To jest klon burgera. Acer burgerianum. To super, to będzie materiał na bonsai. To dostałem też w prezencie taką małą sadzonkę na początku sezonu, w maju. I wsadziłem do gleby i już pięknie podskoczył, ale wybarwia się pięknie, naprawdę. Także w przyszłości jak będzie bonsai, to jesienią będzie miał piękne kolory. Acer burgerianum. Klon burgera. A tutaj jest ta brzostownica, to tą dostałem od Grześka, jedną z tych, co też się zaczyna przebarwiać. Też wsadziłem sobie do gleby, żeby potężniała i zobaczcie, jakie będzie miała kolory. Pięknie się wybarwia. Tutaj o. Brzostownica się pięknie wybarwi. Naprawdę też intensywne kolory. O. I też już spotężniała i urosła spora, bo była malutka sadzoneczka taka. Jest tam na tym filmiku, prawda? Także dobrze. No to się chciałem podzielić. I wiecie co? I może zrobię jeszcze jedną aktualizację za jakiś czas, jak się przebarwią sosny, bo się zaczynają przebarwiać. O, spójrzcie. Ona była cała zielona. Zaczyna się robić ładnie. Jak się sosny przebarwią niektóre, te gatunki, które się przebarwiają u mnie i metasekwoje jak się przebarwią i modrzewie, to zrobię aktualizację jeszcze. Taki krótki filmik albo shorta i po prostu pokażę wam. I jeszcze jak wyglądają jesienią sosny, modrzewie i metasekwoje. A i jeszcze tutaj jest to liściaste drzewko, co mówiłem, to też samo do mnie przyleciało. Też piękny ma kolor żółciutki. Także super, to tyle. No, to chciałem się z wami tym podzielić. Jesień. Pięknie wyglądają drzewka. A i tutaj jeszcze są buki te. Buki tutaj, te buki się zaczynają przebarwiać. O. Też super. Także dobrze. Dziękuję wam za towarzyszenie. Bądźcie błogosławioni i błogosławieni, Tomcio. Pozdrawiam.